Zapraszam jako pierwszego pana posła Romana Fritza, Konfederacja Korony Polskiej. Jest pan poseł? Nie ma, ale jest pan poseł Włodzimierz Skalik, również z Konfederacji Korony Polskiej. To nie znaczy, że będzie pan miał 3 minuty, tylko swoje półtora.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo! Grzegorz Braun jako polski poseł do Parlamentu Europejskiego objął swoim patronatem Zjazd Tysiąclecia, w ramach którego 5 października w studiu koncertowym imieniem Witolda Lutosławskiego w Warszawie orkiestra Symfonia Viva pod batutą wybitnego kompozytora oraz dyrygenta maestro Tomasza Radziwonowicza miała wykonać specjalnie na tę okazję skomponowaną kantatę pod tytułem Rzecz o królu Bolesławie na tysiąclecie koronacji ułożona. To wszystko bez zaangażowania chociażby jednej publicznej złotówki. Paweł Majcher, prezes, likwidator Polskiego Radia, na wieść o patronacie Grzegorza Brauna natychmiast wypowiedział zapłaconą już salę koncertową. W ślad za tym rozpoczęło się gwałtowne szantażowanie i zastraszanie dyrygenta oraz pozostałych wykonawców. Za działanie pod tym patronatem mają mieć zerwane wszelkie kontrakty i kontakty. Jednak organizatorzy nie dadzą się zastraszyć neokomunie i deklarują, że zjazd tysiąclecia dojdzie do skutku, co najwyżej w innym obiekcie. Tymczasem w imieniu organizatorów Instytutu Wiedzy Społecznej oraz Fundacji Osuchowa zapraszam pod Polskie Radio na pikietę, która odbędzie się w najbliższy piątek, 8 sierpnia o godzinie 14:00.
Dziękuję bardzo. Dariusza Mateckiego.
Nie ma refleksji. Szanowna Pani Marszałek, moje wystąpienie kieruję do pana Bodnara i pana Żurka jednocześnie. Chciałbym się dowiedzieć, na jakim etapie jest sprawa pana Arkadiusza Myrchy i pani Kamili Gasiuk-Pihowicz, którzy w sposób ordynarny na oczach całej Polski złamali ciszę wyborczą. Pan Arkadiusz Myrcha jest w dalszym ciągu wiceministrem sprawiedliwości. Cała Polska widziała, jak złamał przepisy prawa, umieścił wiele wpisów w czasie trwania ciszy wyborczej nawołujących wprost do głosowania na Rafała Trzaskowskiego i nie ma do dzisiaj kompletnie żadnych konsekwencji tych działań. Nie widziałem nawet jego przeprosin. Chciałbym się dowiedzieć, na jakim to jest etapie, na jakim etapie jest śledztwo dotyczące nielegalnego finansowania kampanii wokół Rafała Trzaskowskiego, nielegalnego uderzania w Karola Nawrockiego, Sławomira Mentzena, Grzegorza Brauna. Przecież te reklamy aż się wylewały z Google i Facebooka. Były opłacane nie przez podmioty, które uczestniczą w kampanii wyborczej, ale przez zewnętrzne podmioty, również finansowane ze spółek Skarbu Państwa i z zagranicy. I dzisiejsza informacja, prokuratorzy przy procesie ponownego liczenia głosów złamali ustawę. Mam sygnały, że śledczy zwracali się o wydanie kart i materiałów wyborczych nie do urzędników wyborczych, a na przykład do nieuprawnionych do tego przedstawicieli samorządów, ogłosił podczas poniedziałkowego posiedzenia PKW przewodniczący Sylwester Marciniak. Oczekujemy na szczegółowe informacje w tej sprawie i wytłumaczenie się pana Adama Bodnara, bo my o nim nie zapominamy, pomimo tego, że przestał być ministrem sprawiedliwości.
Pan poseł Roman Fritz, Konfederacja Korony Polskiej.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo, dziś dokładnie 5 sierpnia mija 14. rocznica śmierci Andrzeja Leppera, który najprawdopodobniej został zamordowany, ale upozorowano wówczas jego samobójstwo. Popełniono na nim samobójstwo, bo prawdopodobnie miał bardzo niebezpieczną wiedzę dla mocodawców swoich morderców. Ciekawe, gdzie dziś przebywają. Był symbolem buntu przeciwko złu i niesprawiedliwości tak zwanej transformacji ustrojowej, w ramach której poświęcono dobrobyt i życie wielu rodzin, wyrzucając je na margines systemu. To o nich nie pozwalał zapomnieć świętej pamięci Andrzej Lepper. Szczuto na niego i wyśmiewano, a po latach historia przyznała mu rację. Nie mylił się on bowiem w kluczowych kwestiach na czele z tajnymi więzieniami CIA w Polsce, co oznacza złamanie konstytucyjnego zakazu tortur. Portretowano go jako chama, bez kultury, a intelektem, chęcią nauki i szacunkiem do innych przewyższał niemal całą dzisiejszą bezklasę polityczną. Udowodnił, że lewica nie musi być w Polsce kosmopolityczna i że można być lewicowcem wiernym Bogu i ojczyźnie.
Pan poseł Włodzimierz Skalik.
Dziś to, co dobre w dziedzictwie świętej pamięci Andrzeja Leppera, jest obecne w Konfederacji Korony Polskiej. Dziękuję.
Pan poseł Włodzimierz Skalik.
Cześć jego pamięci!
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Różne złe rzeczy może czynić władza, ale publiczna krytyka tych poczynań jest niedopuszczalna i przez obecną komunę jest ścigana. Przekonał się o tym przedsiębiorca, mieszkaniec Nysy, który jest też działaczem Konfederacji Korony Polskiej. Nieopatrznie odważył się dość stanowczo skrytykować poczynania rządu i lokalnej władzy w zakresie zabezpieczenia przeciwpowodziowego regionu Nysy, który tak dotkliwie dotknęła ubiegłoroczna powódź. To służące interesowi społecznemu stanowisko spowodowało, że tydzień temu Komenda Powiatowa Policji w Nysie nasłała na naszego działacza blisko 10 policjantów w celu jego zatrzymania. To kolejny przykład bezwzględnego prześladowania przez obecną komunę nieprawomyślnych. Rozmawiałem z naszym kolegą przedsiębiorcą, jak zapewnia, nie przejmuje się tym, co go spotkało, jest przekonany, że dobrze uczynił. Będziemy obserwować rozwój sytuacji. Tymczasem precz z komuną, murem za Maciejem.
Szanowny panie marszałku, za kilka miesięcy miną 2 lata rządów Donalda Tuska. I co zrobiliście dla ludzi? Nic nie zrobiliście. Żadnych konkretów, w tym niemal żadnych waszych konkretów spośród 100 obietnic. A gdyby tak radykalnie ograniczyć oprocentowanie kredytów i uciąć tym samym wielkie zarobki banków kosztem Polaków? A gdyby tak zacząć realnie chronić właścicieli mieszkań przed nieuczciwymi lokatorami, którzy nie płacą? A gdyby tak zlikwidować media publiczne, a 3,5 miliarda złotych przeznaczyć na budowę toalet w mieszkaniach komunalnych? W XXI wieku niemal 100 tysiącach mieszkań komunalnych nie ma nawet toalety. A gdyby tak całkowicie wyeliminować kreatywną księgowość, unikanie płacenia podatków przez zagraniczne korporacje? A gdyby tak realnie zacząć karać za alienację rodzicielską? A gdyby tak prokuratorzy, sędziowie, urzędnicy odpowiadali własnym majątkiem za błędne decyzje rujnujące obywateli? A gdyby wreszcie uszczelnić granice i deportować wszystkich nielegalnych migrantów? Tym się zajmijcie, zamiast marnować czas, tak jak dzisiaj, kiedy godziny poświęcono tutaj w Sejmie, żeby atakować ministra Antoniego Macierewicza. Zamiast durnych ataków, realne działania, które służą Polsce, ale niestety tych działań nie podejmujecie. Dziękuję.
Konfederacji.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Europejski Trybunał Sprawiedliwości wydał orzeczenie, które może całkowicie zablokować proces deportacyjny. Nawet taki, który można byłoby przeprowadzić natychmiast. Trybunał uznał, że żaden kraj nie może być uznany za bezpieczny, chyba że bezpieczna jest cała jego populacja. W praktyce oznacza to, że nawet nielegalni migranci nie mogą być odsyłani do domu, ponieważ zawsze znajdzie się ktoś, kto zadeklaruje, że nie czuje się tam bezpiecznie. Trybunał odrzucił także argument, że nagły i masowy napływ migrantów uzasadnia ograniczenie świadczeń dla osób ubiegających się o azyl. Sąd stwierdził, że obowiązki państwa w zakresie zapewnienia pełnych świadczeń są wiążące nawet wtedy, gdy ośrodki są przepełnione. Państwo ma więc obowiązek pomieścić, nakarmić wszystkich przybyszów, nawet jeśli wymaga to umieszczenia ich w hotelach czy restauracjach. Obowiązek ten istnieje niezależnie od tego, jakie skutki ponosi z tego tytułu lokalna społeczność. To już nie jest tylko presja migracyjna, to systemowa imigracja kolonizacyjna wspierana orzeczeniami unijnych instytucji. Europejski Trybunał Sprawiedliwości swoimi wyrokami prewencyjnie paraliżuje wdrażanie jedynej rozsądnej polityki w tej sytuacji, czyli masowych i zdecydowanych deportacji. Potrzebujemy w Europie rządów, które będą bronić interesów swoich obywateli, a nie podporządkować się ideologii narzuconej z luksemburskich sal sądowych. Dziękuję bardzo.